To okolice obecnie istniejącego mostu na Wiśle między gminami Nowe Brzesko i Drwinia. Potrzebna jest jednak druga przeprawa, która ułatwi komunikację i transport w kierunku autostrady A4 mieszkańcom i przedsiębiorcom, a także producentom żywności z terenu gminy Nowe Brzesko. Tę potrzebę dostrzegł również rząd, bo właśnie przekazano umowę na dofinansowanie tej inwestycji w ramach programu Mosty dla Regionów. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej na ten cel przeznaczyło 1 600 000 złotych.
Dzisiaj, Szanowni Państwo, wręczamy pozytywną opinię o dofinansowanie przygotowania dokumentacji projektowej. Całkowity koszt przygotowania dokumentacji dla tej inwestycji to około 2 miliony złotych, z czego dofinansowanie z programu Mosty dla Regionów ze środków budżetu państwa wyniesie prawie 1 600 000 złotych.
Ten projekt, który został przygotowany przez polski rząd, pokazuje, jak właśnie rząd wsłuchuje się w oczekiwania Polaków. Pragnę bardzo serdecznie podziękować pani minister za to, że jest to już trzeci projekt realizowany w ramach programu Mosty dla Regionów, który będzie realizowany na terenie Małopolski.
Nowy most ma powstać w ciągu drogi wojewódzkiej nr 775 na odcinku drogi krajowej 79 do drogi wojewódzkiej nr 964 na terenie gminy Nowe Brzesko i Drwinia.
Ona jest bardzo potrzebna, ona generuje lokalny rozwój gospodarczy, zwiększa transfery usług, transfery ludzi, transfery przedsiębiorców, transfery towarów. W związku z tym dla nas to jest bardzo ważne, szczególnie w dobie jeszcze nieustającej walki ze skutkami gospodarczymi epidemii.
Ważne jest to, żeby rozpoczęty już proces dokumentacyjny jesteśmy na etapie właśnie decyzji środowiskowej, postępował bez zbędnych jakby zwłok. I tutaj liczymy na duże wsparcie i życzliwość wojewody małopolskiego pana Łukasza Kmity. Ta współpraca jest, w związku z tym ilekroć nam przybywa nowych inwestycji, tak też nasi urzędnicy w ZDW, w Urzędzie Marszałkowskim, ale również w ramach Urzędu Wojewódzkiego dobrze współpracują. I to jest bardzo ważne.
Rządowe wsparcie to duże odciążenie i pomoc dla samorządu.
Mieliśmy remont tutaj tego mostu obecnego w lipcu i w sierpniu. Chciałem tak tylko w ramach ciekawostki powiedzieć, że w kwestii przeprawy w ciągu bodajże półtora miesiąca, to jest 40 dni działania tej przeprawy zastępczej, przekroczyło między 35 a 40 tysięcy aut. Takie mam dane przekazane przez Wojsko Polskie.
W ramach inwestycji oprócz budowy mostu i dróg dojazdowych wraz z nowym przebiegiem drogi wojewódzkiej 775 przewidziane jest też powstanie skrzyżowań z istniejącą drogą krajową 79, drogą wojewódzką 964 oraz innych dróg, budowę wiaduktów i przepustów oraz chodników i ścieżek rowerowych. Aktualnie trwają prace nad Opracowaniem raportu oddziaływania na środowisko. Wybierana jest też lokalizacja inwestycji. Pod uwagę brane są trzy warianty.